Cześć, z tego Skateify, no i dzisiaj zajmiemy się... A no właśnie, powiem wam, czemu ja zniszczyłem blok. Dobra. Czyli zajmiemy się... O, fajna wtyczka. What? O co chodzi? Minecraft? Czy mogę coś tu schować? Skrzynia? Ale za półką? What the? O co chodzi? Dzisiaj zajmiemy się właśnie takim, yy, czyli skrzynią za klockiem, gdzie możemy coś ukryć. Ja akurat wezmę sobie to. No i yy, nie będę wam pokazał całego mechanizmu, po prostu pokażę wam, jak to zrobić. No dobra, co? Czekajcie. No dobra, czyli jesteśmy już i potrzebujemy jeszcze tory. Mamy tory. I tak, układamy trzy klocki. Zobaczę, jaki jest. Czy może chyba powinno być dobrze. Jest dobrze, bo i zobaczcie, to jest słuszna uwaga, zobaczcie, jeśli, jeśli bym ułożył w tej kolejności, to tory by były w złą stronę i to by było, nie moglibyśmy otworzyć skrzyni. Znaczy nie wiem, no ale po prostu mi jakoś tak nie działało, to, więc lepiej tak. I tak, teraz kładziemy na to skrzynię. Aha, sorry. Co ja gadam, nie skrzynię, tylko Minecraft. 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 Teraz już jest ok wszystko. Teraz rozwalamy blok pod nim. Widzicie, wózek spada. O kurde. Teraz robimy takie coś, taki trik. O, czekajcie. Dobra, bo mi się zepsuło, ale okej, już jest ok. Teraz robicie taki oto słupek na trzy. I pod to, yy, tak, teraz potrzebujecie tylko pistona. Pistona, czyli, czyli pistona, czekajcie. Tak, yy, sorry. Tak, teraz kładziecie go, yy, kurde. Jak to? Tak. O, jest dobra, dół. I teraz czekaj, coś tam miksują. Nawet jeśli mam krótkie poradniki, to zawsze coś tam możesz robić sobie koktajl, no nie? Dobra, no to by tu postawić, no załóżmy stąd.
Tak, teraz potrzebujemy ost- ostatnią naszą rzeczą to jest właśnie guzik. Stawiamy go tutaj i zobaczcie, co się dzieje. Klocek wpychamy w wózek i no właśnie jest to mniej więcej takie. Możemy, wszystko jest ok. Teraz y, możemy już spokojnie wszystko zniszczyć. Jest ok, nic się nie stanie. Teraz możemy to jakoś zakamuflować, żeby to jakoś wyglądało. Y, tak. Y, teraz wszystko kamuflujemy. Tak, ładnie wszystko jest. Tutaj, tutaj, tutaj. Tutaj, tutaj. No sorry, coś tam mi się schrzeniło, ale no ogólnie z tym działał, tylko że źle go okryłem. W ogóle bez, bez tego to wygląda tak. No jest to skrzynia, bez żadnej obudowy. No, jak widzicie, jest samo, samo to. Yy, trzeba, może, może czasami wam się nie uda, więc trzeba trochę wepchnąć ten wózek. Ale ogólnie pójdę wam się tam go zabudować. Yy, no tak. Teraz no zakrywamy, jakiś kamuflaż musi być. Możecie też dla zmyłki właśnie jak ja zrobiłem, zrobić tu książki. I że niby taki zwykły regał, tutaj sobie wszystko, a tu nagle Minecraft. No, no i to by było chyba na tyle. Możecie zrobić różnymi materiałami, wszystko. Możecie robić jakieś, no, ukryte. Nie wiem, to już wasza sprawa, co, co tam dołożycie nawet. Skomentujcie, subskrybujcie, no i łapki w górę. Cześć!